Ksiądz na urlopie, a myślę, że każdy człowiek na urlopie nie powinien bynajmniej wyłączać zupełnie myślenia, stąd ja dzisiaj, spędzając ostatni taki pełny dzień w pięknej Krynicy, tak sobie od rana chodzę, siedzę, czytam, myślę, rozmyślam. I jedną, bardzo prostą, skądinąd myślą chciałbym się dzisiaj z tego miejsca z Tobą podzielić. Przed chwilą siedziałem w kawiarni, która tam za moimi plecami jest i w tamtym miejscu. Kawiarni o tyle niesamowitej, że siedziałem w takim stoliku przylegającym do zewnętrznego okna, więc przez to okno mogłem widzieć główny deptak Krynicy, przechadzających się ludzi, rodziny z dziećmi i też między innymi tą zieloną budkę z oscypkami, którą teraz mam za moimi plecami, w której to budce przed wejściem do kawiarni kupowałem gorącego oscypka. I tak siedząc sobie w tej kawiarni, patrząc na tą budkę, patrząc na człowieka, który, mężczyznę, który te oscypki sprzedawał, myślę sobie, Panie Boże, jak każdy z nas jest wyjątkowy. Nie wiem, jakie jest życie tego człowieka. Nie wiem, Panie Boże, czy jest szczęśliwym mężem, ojcem, a może właśnie stracił kogoś bliskiego, może jego życie jest szczęśliwe, a może właśnie przeżywa jakiś kryzys. Ale z tego prosty wniosek, życie każdego z nas wyjątkowe, niepowtarzalne. I myślę, moi drodzy, tego trzeba nam się uczyć, byśmy w spotkaniu z bliźnim, nawet takim bardzo krótkim, yy, potrafili dostrzegać człowieka, potrafili dostrzegać jego wyjątkowość. Myślę, na tym, jestem przekonany, na tym polega dobrze pojęty chrześcijański personalizm, że nie uogólni-, nie uogólniamy, nie patrzymy na drugiego człowieka przez pryzmat jakichś stereotypów, nie oceniamy po pozorach, ale staramy się poznać drugiego człowieka, na ile to możliwe. Staramy się być otwarci na drugiego człowieka, jak w dzisiejszych czasach. Myślę, jest potrzebna nam, potrzebne nam takie przeżywanie chrześcijaństwa, które pozwala pomimo jakichś naszych zranień, trudności, przeciwności, podziałów, tego wszystkiego, co nas różni, tego tak wiele, pozostać otwartymi na drugiego człowieka, pozostać spragnionymi spotkania z drugim człowiekiem. Nie oceniać po pozorach, a więc nie oceniać, że nie wiem, jak, jak rozwodnik, to nie wiem, jakieś pierwsze skojarzenie to pewno, nie wiem, nieudane życie. Jak trzydziestoparoletni singiel, singielka, to pewno nieszczęśliwy. A jak ksiądz, no to właśnie, jak ci po drodze z kościołem, to pomyślisz pobożny, a jak ci nie po drodze, to może jakieś inne słowo na P przyjdzie ci na myśl. Umieć dostrzec drugiego człowieka, jego wyjątkowość, jego niepowtarzalność. Chcieć spotkać się z drugim, chcieć porozmawiać z drugim człowiekiem. Trudne, niełatwe, ale tak na wskroś chrześcijańskie. Więc Chciejmy dobrych spotkań z bliźnimi, yy, takich właśnie, w których nie oceniamy po pozorze, po stereotypie, yy, w którym chcemy dać jakieś dobro drugiemu, bo przecież na tym polega chrześcijaństwo. Więc może przy następnym spotkaniu z drugim człowiekiem, kiedy przyjdzie ci pokusa zbyt szybkiej jego oceny po jakimś stereotypie, pozorze, okładce, niech ci się przypomni ta zielona budka z oscypkami i może to przypomnienie odwiedzie cię od zbyt szybkiego i pochopnego ocenienia bliźniego.